Witam Was, moi drodzy, w kolejnym odcinku. E, dzisiaj chciałbym z Wami porozmawiać o cierpieniu. Myślę, że to jest ważny temat, dlatego że w każdym życiu każdego człowieka tak naprawdę pojawia się jakieś cierpienie. I ja zauważyłem, że najczęściej są to cierpienia oczywiście takie psychiczne. Pojawiają się też cierpienia duchowe nawet, ale pojawiają się też cierpienia fizyczne, jak w moim przypadku. I to cierpienie fizyczne najczęściej łączy się właśnie z pozostałą resztą, to znaczy z cierpieniami psychicznymi i cierpieniami duchowymi. Z psychicznymi dlatego, że e, na przykład jeżeli mamy ograniczenia fizyczne, męczy nas to po prostu psychicznie, że nie możemy wykonywać jakichś czynności, że nie możemy e, robić czegoś jak zdrowi ludzie, że nie możemy e, znajdować się w tych samych miejscach w ten sam sposób, wchodzić po schodach, nie wiem, biegać, e, jakichś tam innych czynności wykonywać i to po prostu męczy człowieka w głowie, że tak powiem. Cierpienia duchowe, to znaczy, że nasza wiara czasami jest niepewna, mamy jakieś zwątpienia i takie różne inne rzeczy związane z, z tym rodzajem cierpienia. I tak naprawdę chciałbym z Wami porozmawiać, jak wykorzystać swoje cierpienie, żeby przyczynić się do zbawienia innych, jak wykorzystać swoje cierpienie, żeby ofiarować je Panu Bogu. Bo tak naprawdę, jeżeli cierpimy i nie ofiarujemy tego cierpienia za kogoś innego albo nie dajemy go Panu Bogu, nasze cierpienie jest wtedy bezowocne, jest marnowane, dlatego warto, żebyśmy się po, po, pochylili nad tym tematem. Przeczytam Wam taki jeden z moich ulubionych fragmentów, który niedawno znalazłem, aby nie marnować skarbu cierpienia. Skarbu cierpienia skarbem, dlatego że jest bogactwem nie samym w sobie, ale jest bogactwem wtedy, kiedy go właściwie użyjemy, tego cierpienia. Teraz go przeczytam. Jeżeli spotyka cię jakiekolwiek cierpienie, to pamiętaj, że natychmiast trzeba ofiarować je Bogu, jednocząc się z cierpieniem Jezusa na krzyżu. Wtedy cierpienie nie będzie cię niszczyć, lecz stanie się tak wielką łaską, że nikt z ludzi tego nie pojmie dostatecznie, większą niż dar czynienia cudów, bo przez cierpienie dusza mi oddaje, co ma najdroższego, swą wolę. Tak mówił Pan Jezus mistyczce Rozalii Celakównie. Nic tak nie otwiera człowieka na Boga i nic go tak nie może przemienić, jak bezinteresowny dar cierpienia. Dlatego niech nikt nie zmarnuje najmniejszej okazji do ofiarowaniu Bogu każdego cierpienia, fizycznego czy duchowego. Szczególnie trzeba ofiarowywać Bogu wszystkie swoje kryzysy, bunty, zniechęcenia, wszystkie lęki i cierpienia fizyczne.
Modlitwą i cierpieniem więcej zbawisz dusz, aniżeli misjonarz przez same tylko nauki i kazania, mówił Pan Jezus świętej Faustynie. I właśnie, jest właśnie bezowocne to cierpienie, kiedy nie ofiarujemy je Panu Bogu, jest tym skarbem. I może teraz powiem na własnym przykładzie, jak, jak ja ofiaruję, może każdemu z Was się to przydać. Bo tutaj jest też powiedziane w tym fragmencie, który przeczytałem, że możemy ofiarować wszystkie swoje bunty, swoje lęki, a tak naprawdę każdy z nas w każdej minucie o czymś myśli, czegoś się tak obawia, czegoś nie rozumie. I właśnie nawet te niezrozumienia nasze w kwestiach wiary, czy w kwestiach życia, w kwestiach właśnie samego cierpienia możemy ofiarować Panu Bogu. I jeżeli chodzi o mnie, jak ja ofiaruję Panu Bogu i innym, e, ofiaruję pierwsze Panu Bogu, a przeważnie mówię Panu Bogu, żeby On rozdzielił moje cierpienie na tych, którzy najbardziej tego potrzebują. Oczywiście ofiaruję też je za te osoby, które znam osobiście, czy które proszą o modlitwę, ale też wiem, że jest tyle osób, za które nie ma się kto modlić. Więc jeżeli przeżywacie jakiś niepokój i nie macie na przykład za kogo go ofiarować, czy nie macie jakiegoś swojego cierpienia fizycznego, psychicznego czy duchowego za kogoś ofiarować, powiedzcie Panu Bogu, żeby rozdzielił te wasze, to wasze cierpienie dla, dla tych, którzy, których, za których nie ma się kto modlić, bo jest naprawdę bardzo dużo dusz, czy za dusze w czyśćcu cierpiące. Są to dusze, które na przykład już rodziny zmarły, a ta dana dusza może tkwić dalej w czyśćcu i nie ma kto za nią się pomodlić, więc modlitwa połączona z cierpieniem jest po prostu wielką mocą, wielkim skarbem. Druga sprawa, jeżeli chodzi o mnie i, i ofiarowanie cierpienia, bardzo jest dobrze łączyć się z Jezusem w Eucharystii i w Komunii Świętej. Jak sama nazwa wskazuje, Komunia Święta to jest komunia. Komunia jest związkiem ze sobą dwóch osób i nie można jakby patrzeć na komunię tylko, że ja idę do przyjąć komunię, przyjąć Pana Jezusa e, z korzyściami dla siebie. To znaczy, że przyjmuję komunię, żeby e, na przykład zaczerpnąć z tego tylko siły, e, ale nie daję nic w zamian. Podczas Komunii Świętej zazwyczaj e, w modlitwie czy podczas przyjmowania e, łączę się jednocześnie z Jezusem. Oczywiście jak każdy z nas się łączy, jedni świadomie, jedni mniej świadomie, bo, bo czasami, tak jak mówię, niektórzy idą do komunii tylko żeby zaczerpnąć siły, ale czy tak naprawdę przychodząc do komunii potrafię ofiarować całe swoje życie, czy, czy mówię w modlitwie, czy, czy czuję do Pana Jezusa takie coś, że ja Ci, Panie Jezu, teraz właśnie się daję cały, ale nie tylko, że Ty mi się dajesz cały, czy, czy ja się daję Panu Jezusowi też cały, bo to jest bardzo ważne. Jeżeli, tak jak mówiliśmy w poprzednim odcinku o Maryi, jak ona wypowiada fiat, ona wtedy zgadza się z wolą Pana Boga, całą swoją wolą. I czy my jesteśmy w stanie właśnie dać Panu Bogu cały siebie, żeby On rozporządził naszym życiem, naszymi jakimiś tam umartwieniami, naszymi jakimiś właśnie bólami, cierpieniami.
Dlatego jeżeli nie wiedzieliście o tym, że żeby ofiarować siebie, a nie tylko, że Pan Jezus ofiaruje nam siebie, warto takie coś zastosować też, żeby, żeby zbliżyć się jeszcze bardziej w tej komunii do Pana Jezusa i do, i do modlitwy za, za innych. Jeszcze kolejnym takim fragmentem, tutaj będą padło też słowa w tym fragmencie Jana Pawła drugiego, który teraz przeczytam. W krzyżu Chrystusa nie tylko odkupienie dokonało się przez cierpienie, ale też samo cierpienie ludzkie zostało odkupione. Odkupiciel cierpiał za człowieka i dla człowieka. Każdy człowiek ma udział w odkupieniu. Każdy jest też wezwany do uczestnictwa w owym cierpieniu, przez które odkupienie się dokonało. Zdaniem Jana Pawła drugiego, dokonując odkupienia przez cierpienie, Chrystus wyniósł zarazem ludzkie cierpienie na poziom odkupienia. Przez to też w swoim ludzkim cierpieniu każdy człowiek może stać się uczestnikiem odkupieńczego cierpienia Chrystusa. Człowiek świadomy, że męka krzyża jest nierozerwalnie złączona z chwałą zmartwychwstania, odnajduje całkowicie nowe światło, które pomaga mu przedzierać się poprzez gęsty mrok upokorzeń, zwątpień, rozpaczy i prześladowania. Człowiek, odkrywając przez wiarę odkupieńcze cierpienie Chrystusa, odkrywa zarazem w nim swoje własne cierpienia, odnajduje je przez wiarę na nowo, nasycone nową treścią i nowym znaczeniem. Nowym znaczeniem, dlatego że Chrystus nadał właśnie cierpieniu inny wymiar, inny, inne znaczenie, inny sens niż dotychczas, zanim Chrystus jeszcze umarł za nas swoją śmiercią właśnie męczeńską, swoją, swoją śmiercią krzyżową. I teraz właśnie jak mamy Chrystusa przed oczyma, widzimy, że cierpienie ma sens, jeżeli połączymy je z Chrystusem i to jest bardzo, bardzo ważne. Kolejnym takim fragmentem, który to jeszcze Wam przytoczę, nie, nie przeczytam wszystkiego, ale taki kawałek. W miarę jak człowiek bierze swój krzyż, łącząc się duchowo z krzyżem Chrystusa, odsłania się przed nim zbawczy sens cierpienia, to o czym teraz powiedzieliśmy. Wówczas też człowiek odnajduje w swoim cierpieniu pokój wewnętrzny, a nawet duchową radość. Duchową radość. I ja sobie wcześniej nie wyobrażałem na początku, że można jakby cierpiąc i jeszcze mieć z tego jakąś radość, ale jeżeli faktycznie e, pogłębiamy naszą wiedzę o cierpieniu, zbliżamy się do tronu łaski Pana Jezusa, e, zarazem odsłania się nam właśnie ten sens. W katechizmie Kościoła katolickiego, e, jeżeli jesteśmy przy rozdziale o cierpieniu, znajdujemy, że cierpienie można, e, niektórzy ludzie, jeżeli cierpią, e, mogą albo się przybliżyć do Pana Boga, albo mogą się oddalić od Niego. E, tak naprawdę wydaje mi się, że wiele oddaleń jest też dlatego, że Towarzyszy człowiekowi w momencie cierpienia niezrozumienie, brak poczucia sensu, brak poczucia jakiejś nadziei. Ale jeżeli właśnie będziemy się więcej modlić, będziemy więcej przebywać z Panem Jezusem, będziemy poznawać Pana Boga, czy będziemy poznawać ogólnie naszą wiarę, dlatego że w naszej wierze jest dużo świętych, którzy, którzy cierpieli i to jest taki przykład, bo wiadomo, ze, święt, ze świętych, z ich życia powinniśmy czerpać przykład, jak postępować w wierze, więc czer- czerpajmy ze, z przykładu Pana Jezusa, czerpajmy z przykładu świętych i nie dajmy się poddać zwątpieniu i temu, że cierpienie nie ma sensu, bo ma bardzo duży sens. I ofiarujmy je za naszych bliźnich, jeżeli nie mamy za kogo, ofiarujmy je Panu Bogu, a On na pewno rozdzieli je właściwie. Dzisiaj na tyle. Ja się z Wami żegnam, z Panem Bogiem, owocnego modlenia się różańcem, bo dzisiaj wiadomo jest święto Matki Bożej Fatimskiej, także nie dajcie się też zwątpieniu w walce na modlitwie. Z Panem Bogiem, żegnam się z Wami, cześć.